Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Sprzed mikrofonu kłania się Państwu Marcin Piotrowski. Zapraszam na kolejne spotkanie z literaturą. Dzisiaj literatura, no tak poniekąd środkowoeuropejska, no bo włoska, Włochy jak wiadomo leżą w środku Europy. Zależy tylko, jak Europę zdefiniować. A chciałem dzisiaj opowiedzieć Państwu o książce Italo Calvino Wszystkie opowieści kosmikomiczne. Italo Calvino pojawia się u mnie po raz kolejny i tym razem jest to zbiór opowiadań, a właściwie zbiór zbiorów opowiadań. Książka, którą mam przed sobą, to jest książka, która została wydana w roku 2005. Ukazała się nakładem wydawnictwa Amber. I ja przyznam, że szukałem opowieści kosmikomicznych, ale okazało się, że pod tym tytułem kryje się trochę więcej niż na początku sądziłem. To też w zbiorze Wszystkie opowieści kosmikomiczne znajdą Państwo opowieści kosmikomiczne, czyli 12 opowiadań w przekładzie pani Barbary Sieroszewskiej, cały tom, który funkcjonuje osobno jako tom zatytułowany Jeżeli T równa się 0 w przekładzie pani Anny Wasilewskiej. Są tam także inne opowieści kosmikomiczne w przekładzie pani Anny Wasilewskiej i w przekładzie tejże pani Anny Wasilewskiej nowe opowieści kosmikomiczne oraz opowieść kosmikomiczna przetworzona. Łącznie daje to coś około 300 stron z opowieściami kosmikomicznymi, gdyż te opowieści kosmikomiczne to jest coś, co Italo Calvino pisał przez spory kawałek czasu i różne utwory podpadają pod tę kategorię. Opowieści kosmikomiczne te pierwsze, te, które otwierają ten tom, ukazały się w roku 65. Tom Jeżeli T równa się 0 to jest rok 67. Kolejne opowieści to są lata późniejsze. No i teraz one są zebrane do jednego tomu, w którym te wszystkie rzeczy Państwo znajdziecie.
One u nas są dostępne różnie, to znaczy tomik Jeżeli T równa się 0 ukazał się chyba w roku 2021 nakładem PIW-u w tej serii Italo Calvino. Opowieści kosmikomiczne same ukazały się chyba nakładem Muzy. Ja przyznam, że całkowicie przez przypadek czytam teraz te opowieści kosmikomiczne, co dodaje komizmu tej sytuacji, bo pierwotnie zaplanowałem sobie tom Jeżeli T równa się 0, a potem zorientowałem się, że to jest fragment tego większego cyklu i też całkowicie przez przypadek, tak mi się złożyło, że tak było dostępne w bibliotece, wypożyczyłem sobie wszystkie opowieści kosmikomiczne, stąd właściwie przeczytałem całość, a planowałem przeczytać znacząco mniej. Sam tytuł Opowieści kosmikomiczne już wiele mówi. Jest anonsowany kosmos, jest anonsowany komizm. No i rzeczywiście muszę przyznać, że to są opowieści kosmikomiczne. I jest ta książka, te 300 stron, bardzo gęsto zadrukowane, to jest taki szeroki łam w tym wydaniu amberowskim. I jest to 300 stron niesamowitego triumfu czy popisu kreatywności, niesamowitego popisu brawurowych koncepcji, śmiałości, śmiałości twórczej. Nie spodziewałem się czegoś takiego, nie spodziewałem się. Te opowieści kosmikomiczne między sobą się nieco różnią, ale cechą wspólną wszystkich tych opowiadań jest to, że dotyczą one, nazwijmy to, wszechświata i fizyki oraz biologii, matematyki. Punktem wyjścia dla większości z nich jest jakaś teoria fizyczna, która później to teoria zostaje wzięta jako baza do napisania przez Italo Calvino opowieści. Bo to są opowieści w większości. Opowieści, których autorem jest QFWFAK, QFFK, nie wiem jak to ma wybrzmieć, natomiast jest to taki, chyba to się palindrom nazywa, kiedy od początku i od końca wyraz czyta się tak samo, więc QFWFQ jest to byt. Jest to byt, który jest opowiadającym, narratorem tych opowiadań. Większość tych opowiadań ma w pierwszym zdaniu, właściwie rozpoczyna się pierwsze zdanie, jest wtrącenie opowiada Kufak i potem dalej leci historia. Jest to byt, który funkcjonuje we wszechświecie bardzo dawno. Nie jest jednakowoż jedynym bytem. Jeżeli myśleliby Państwo, że to jest na przykład jakiś Bóg jeden, to nie.
Są różne tego typu byty. On też, okazuje się, ma rodzinę, ma żonę, ma babcię, ma dziadka, syna też ma. Te byty żyją we wszechświecie. Żyją we wszechświecie w różnej formie, bo czasami widzimy ich już jako mieszkańców Ziemi. Czasami widzimy ich jako mieszkańców Księżyca. Czasami widzimy ich jako podróżników w czasie, którzy podróżują na galaktykach, rozkładają się, przeskakują między lokalnymi grupami galaktyk, przeprowadzają się między galaktykami. Czasami są komórkami, które przechodzą podział. Czasami są prawami matematyki. Trudno znaleźć tutaj jedną prostą definicję. Wydaje mi się, że to jest nawet niemożliwe, żeby powiedzieć sobie, kim jest Kuffak. Czy jest prawem fizyki, czy jest jakąś teorią wszechświata, czy jest Bogiem, boskością, naturą. On po prostu jest. Kuffak o sobie może powiedzieć: jestem, który jestem właśnie. No i nie wiemy, komu on te opowieści opowiada. Opowiada je nam, my je czytamy. I są to, proszę Państwa, opowieści dziwnej treści. Jednym z bohaterów, czy właściwie takich miejsc, które dosyć regularnie się pojawiają, jest Księżyc i relacja między Ziemią a Księżycem. I teraz mamy opowiadanie, które rozpoczyna się taką krótką informacją, że istnieje to taka teoria stworzona przez takiego a takiego fizyka, która mówi, że życie na Ziemi przywędrowało z Księżyca, dlatego że jakieś tam wody czy jakieś tam komórki z Księżyca przeleciały na Ziemię. Jest to jasno zaznaczone, to jest jakaś teoria kogoś. I teraz Italo Calvino w oparciu o to buduje opowieść. Opowieść o charakterze bajkowo-legendarnym, mieszającym w sobie elementy baśni, bajek, mitów, matematyki. Do tego jest to wszystko bardzo dowcipne, takie pełne takiej, nie wiem jak to ująć, mi to się kojarzy z taką południowoeuropejską pogodą i takimi rodzinnymi rozmowami przy stole, kiedy ktoś tam ględzi, żona ściga męża, mąż się tej żony boi, dzieciaki rozrabiają i oni coś tam opowiadają. I mamy na przykład opowieść o Księżycu. No to też na początku to dowiadujemy się, jak to się stało, że właściwie to życie się z Księżyca pojawiło na Ziemi. Mamy inną opowieść, która mówi o tym, że Księżyc kiedyś krążył bardzo blisko Ziemi. No i okazuje się, że rzeczywiście krążył bardzo blisko, bo można było między Ziemią a Księżycem przeskakiwać, przechodzić po drabinie.
Chodziło się na ten księżyc zbierać rodzaj takiego mleka, które na tym księżycu występowało. Rodzina Kufaku wypływała łódką na morze, no i przeskakiwali na ten księżyc, zbierali, potem wracali. No a później księżyc się oddalił i tam ktoś na tym księżycu został. Ale jeszcze udało się niektórym wrócić. Jest kolejna teoria o księżycu, która mówi, że księżyc oderwał się jako fragment Ziemi i tu mamy to pokazane jako księżyc, który wychodzi z oceanu i odrywa się. Całość jest oczywiście groteskowa, absurdalna. Nie zmienia to faktu, że czyta się to znakomicie. I nie są te opowiadania tylko opowiadaniami, które są, nie wiem jak to powiedzieć, fantastyczne. W większości z nich są ukryte bardzo śmiałe hipotezy dotyczące początków życia, dotyczące relacji między kosmosem a człowiekiem, między ludźmi a prawami przyrody. I to jest jedna grupa opowieści. To są opowieści, gdzie wprost jest ten Kufak, pojawia się jako narrator. To są jego opowieści. Ale na mnie największe wrażenie zrobiły opowieści z tomu Jeżeli T równa się 0. Dlatego, że to są opowieści, których punktem wyjścia jest fizyka i matematyka, prawdopodobieństwo i one opisują zdarzenia, które mają miejsce codziennie. Ktoś kogoś goni w samochodzie. I teraz ten pościg samochodowy, który odbywa się na zatłoczonej drodze, jakiejś autostradzie w Stanach bodajże, jest pokazany z punktu widzenia teorii prawdopodobieństwa. Chyba, jeżeli ktoś się zna na matematyce i uzna, że to jest inna teoria, to przepraszam z góry. Bazuję na swojej bardzo głębokiej wiedzy, którą zaczerpnąłem w trakcie 4 lat nauki matematyki w klasie o profilu matematyczno-fizycznym. To było bardzo niedawno, ale mało pamiętam już. No i na przykład w tym opowiadaniu, gdzie jest mowa o pościgu, jesteśmy świadkami takiego ciągu logicznego i takiego rozbioru logicznego. Co jeżeli ja jadę, ktoś mnie goni, jedziemy w korku, kiedy powinienem przejechać przez skrzyżowanie, kiedy powinienem skręcić, co zrobi tam ta osoba? Być może ja jestem osobą, która kogoś ściga. Muszę pomyśleć o tym, bo być może ja ścigam kogoś, a nie to, że ktoś ściga mnie. To jest taka konstrukcja zapętlona i ta akurat dotyczy prawdopodobieństwa. Mamy tu historię o tym, jak łucznik strzela czy myśliwy strzela z łuku do lwa, lew skacze. I teraz mamy jakby sytuację, w której to wszystko jest zamrożone na moment, albo toczy się bardzo wolno i zastanawiamy się, co będzie.
czy łucznik E0 strzelający strzałą S0 w kierunku lwa L0, strzała porusza się po trajektorii T0, czy strzała trafi lwa L0 i tak dalej. Przy użyciu tego języka widzimy sekwencję zdarzeń, ale tak naprawdę ta opowieść jest tylko podstawą do zastanowienia się, czym jest prawdziwe zdarzenie, co znaczy, że coś zachodzi, że ma miejsce. Jest tutaj także zestaw takich trzech opowiadań, który jest zbudowany na bazie biologii. Jeżeli pamiętacie Państwo, ja już tego w ogóle nie pamiętam, ale przypomniałem sobie dzięki tejże literaturze właśnie. Jeżeli pamiętacie Państwo podział mitotyczny i mejotyczny, mitoza i mejoza, to jedno opowiadanie to jest opowiadanie, w którym komórka bodajże opowiada, jak się będzie dzielić. W drugim opowiadaniu mamy pokazane zapłodnienie i podział po zapłodnieniu. W trzecim opowiadaniu mamy pokazaną śmierć. I te trzy rzeczy tworzą taki cykl. Trudno to opisać, natomiast jest to niewiarygodny dla mnie poziom takiego światotwórstwa, opisywania rzeczy najprostszych przy użyciu, może nie najprostszych, opisywania rzeczy podstawowych i robienia tego na poziomie literackim wybitnym. Metafory, rozbudowane zdania, jakieś personifikacje. No jest to literacki majstersztyk. Sądziłem, że tę książkę przeczytam szybko, tymczasem tych opowiadań nie da się czytać szybko. Poprzez konstrukcję, poprzez te zapętlenia, poprzez taki filozoficzny charakter, to powoduje, że je się smakuje, bo część tych opowiadań jest, nazwijmy to, prosta w odbiorze. No bo opowieść o przeskakiwaniu na księżyc, tam oczywiście można się doszukać jakiegoś dodatkowego dna, ale to jest dosyć proste opowiadanie. Natomiast jest tutaj trochę opowiadań, które dotyczą właśnie prawdopodobieństwa, jakiejś ogólnej teorii wszystkiego, miejsca człowieka we wszechświecie. I te rzeczy nie są już takie oczywiste. Jest to coś znakomitego. Aczkolwiek powiedziałbym, że jeżeli nigdy nie mieliście Państwo do czynienia z literaturą, nazwijmy to science fiction. Mówię nazwijmy to, bo to nie jest taka klasyczna science fiction.
To znaczy nie wiem, czym jest klasyczna, bo się na tym nie znam, ale to jest takie pomieszanie. To jest pomieszanie elementów baśniowości z elementami science fiction, a właściwie science bardziej. Gdzieś całość bardzo, ale to bardzo pachniała mi Stanisławem Lemem, tylko jest różnica dla mnie na poziomie języka, jest różnica dla mnie na poziomie także przedstawiania świata, natomiast wspólna jest pewna refleksja, pewne zastosowanie do wszechświata, do praw wszechświata, struktur mitycznych, struktur bajkowych, struktur baśniowych. Szczytem tego w tym zbiorze opowiadań jest opowiadanie Kamienne Niebo bodajże, które jak będziecie Państwo czytać, to zorientujecie się, że to jest, no ja spoiler, ja wam to powiem teraz, to jest mit o Eurydyce. Tylko że ten mit jest opowiedziany od drugiej strony i okazuje się, że Eurydyka na początku mieszkała wewnątrz ziemi i była tam szczęśliwa i oglądała obłoki, niebo. Tym niebem były pływające chmury z chromu czy z metanu. W ogóle niesamowita historia pokazania świata wewnętrznego, ziemskiego, jako tego prawdziwego dla tych ludzi, którzy mieszkają wewnątrz ziemi, dla tych istot właściwie. No to my, mieszkający na powierzchni, nie jesteśmy ziemianami. Jesteśmy poza ziemianami właściwie. I do tej pory mówiłem Państwu o takich elementach, nazwijmy to koncepcyjnych. Nie było tego humoru. Tego humoru jest tutaj sporo. On jest na poziomie językowym, takich tworów językowych. To też ja bardzo czekam na te dwie książki Stanisława Lema, właściwie jedną książkę, dwa zbiory, które mam zaplanowane wkrótce do czytania. Zobaczymy, jak się tam odnajdę. Natomiast jest tutaj taka bardzo charakterystyczna dla postmodernizmu takie zmieszanie czasów. No bo wyobraźcie sobie Państwo, że są tu opowieści o tym, jak wszechświat powstał, ale te opowieści o powstaniu wszechświata, czyli o wielkim wybuchu i o tym, jak powstały pierwsze pierwiastki, no to okazuje się, że są toczone przy jakimś stoliku i ten kufak tam mówi, że no, kiedy powstały te pierwsze pierwiastki, no to oni tymi pierwiastkami pierwszymi trzepali w takim bakelitowym kubku i je tam wyrzucali na jakiś stolik. No niedokładnie tak mówi, ale licencja poetyka. Natomiast regularnie będą Państwo znajdować się w sytuacji takiego zapętlenia, to znaczy no mówimy o początku czegoś, tymczasem tam już ktoś jest dawno, ma elementy świata, które znamy, I no, coś tu jest nie tak. I tutaj w każdym opowiadaniu właściwie jest coś nie tak. A jednocześnie to w ogóle nie przeszkadza, znaczy nie przeszkadza, to jest urok tych opowiadań, że ktoś mówi, jak to było na początku, kiedy wybuchały gwiazdy i babcia się pakowała, żeby przeskoczyć do kolejnej galaktyki, do kolejnego układu planetarnego, no bo ten się już kończy, bo to już jeszcze tylko 5-8 milionów lat i ta gwiazda się zmieni w czerwonego olbrzyma, wybuchnie, koniec. No, mieszkamy tu dopiero 5, ale to może warto już pomyśleć, żeby gdzieś przeskoczyć dalej. No, tego typu historie tutaj Państwo znajdą. Jeżeli szukacie absolutnie wykręconych porównań, metafor i takiego bardzo, bardzo oryginalnego spojrzenia na rzeczywistość dookoła, to mogą to być opowiadania dla Państwa. Natomiast jeżeli jesteście nieco bardziej przyzwyczajeni do tradycyjnych form rzeczywistości, to nie wiem, czy będzie to dla Państwa interesujące. Dla mnie było bardzo i przyznam, że zaostrzyło mi tylko apetyt na Stanisława Lema. Oczywiście nie w kategoriach pojedynku, ale bardzo ciekaw jestem, jak teraz odbiorę Lema po latach, a jak go odbiorę jeszcze na dodatek trochę zainspirowany Italo Calvino i jego opowieściami kosmikomicznymi. Na końcu tylko powiedziałbym jeszcze, że te opowieści kosmikomiczne, te wszystkie opowieści kosmikomiczne wydane przez Amber, które czytałem, mają okładkę z gatunku takich, że no oczy bolą i teraz mam je zamknięte, bo mnie bolą, jak pomyślę o tym, co tam zobaczyłem. Natomiast jeżeli spojrzycie sobie Państwo na okładkę tego zbioru Jeżeli T równa się 0, okładkę przygotowaną przez pana Łukasza Piskorka, to to jest opowieść o tym, jak powinno się robić okładki. W ogóle cały cykl Italo Calvino w Państwowym Instytucie Wydawniczym ma okładki projektowane przez Łukasza Piskorka i to są znakomite okładki, znakomite. To jest czysta idea okładki do książki, która jakoś nawiązuje, ale nie bardzo, która przetwarza pewne rzeczy. Bardzo zachęcam Państwa, żeby rzucić okiem na okładkę tomu Jeżeli T równa się 0 i zobaczyć, jak ta matematyka została tam oddana. Ten podział to zapętlenie. No i jeszcze na sam koniec powiem, że są tutaj też oczywiście nawiązania do literatury.
A dla miłośników literatury jest, no powiedzmy, trawestacja hrabiego Monte Cristo z punktu widzenia właśnie nie wiem jakiej teorii, jakiejś teorii matematycznej, czy tam teorii gier, czy czego, nie wiem. Natomiast jest opowiadanie tylko i wyłącznie o tym, o planowaniu zemsty, o ucieczce i o wyobrażeniu sobie ucieczki. Nie chcę spoilować. To opowiadanie znajdą Państwo też w tomie Jeżeli T równa się 0, jeżeli nie macie opowieści kosmikomicznych. Bardzo dziękuję Państwu za to dzisiejsze spotkanie. Zachęcam do czytania Italo Calvino. U mnie będzie się pojawiał z pewnością regularnie. I ja bardzo się cieszę, że o opowieściach kosmikomicznych mogłem przeczytać i mogłem Państwu o nich opowiedzieć. Zachęcam też Państwa do obejrzenia filmu u Igora na kanale Graf Zero Vlog Literacki, dlatego że Igor jakiś czas temu też nagrywał materiał o opowieściach kosmikomicznych. Ja przyznam, że tego materiału jeszcze nie znam i celowo nawet nie chciałem go teraz sobie odświeżać, po to, żeby... bo oglądałem go dawno temu, kiedy on się ukazał, chyba przed rokiem mniej więcej. I już niewiele pamiętam i celowo teraz nie zaglądałem do tego materiału i dopiero teraz po nagraniu tego zajrzę sobie i zobaczę, co Igor o tym mówił. Pamiętam tylko chyba, że mu się podobało. Ja Państwa zachęcam i do wysłuchania materiału u Igora, i do lektury Italo Calvino. Bardzo dziękuję. Powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.